Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Witam Państwa na, w niedzielnym programie poświęconym savoir-vivre. Dzisiaj będę odpowiadał na pytania widzów. Tych pytań trochę się zebrało, także będą z nich co najmniej trzy programy. I tak, pierwsze. Bardzo chętnie posłucham czegoś o relacjach męsko-damskich, jak zalecać się do przyszłej potencjalnej żony, et cetera. Co robić, żeby nie wyjść na jakiegoś desperata, nie płoszyć, nie trwożyć zbytnio płci pięknej. Jakieś szczególne techniki, tudzież triki też będą mile widziane, jeżeli takie istnieją. No takie istnieją, ale to nie należy do savoir-vivre. Całe pytanie to nie jest pytanie skierowane do kogoś, kto prowadzi program savoir-vivre, ale coś, coś niecoś można e, powiedzieć. E, Myślę, że szczególnie w dzisiejszych czasach, jeżeli e, pan odniesie się do kobiety według wskazań etykiety, stosując zasady savoir-vivre, zasadę szlachetności i zasadę miłości bliźniego, to będzie miał pan skróconą drogę do małżeństwa. Savoir-vivre mówi, że każdą kobietę należy traktować jak królową, a przynajmniej jak damę, prawda? Przepuszczać w drzwiach, podsuwać krzesło, otwierać. Myślę, że zaowocuje. Drugie, druga osoba. Witam. Mam pytanie odnośnie przyjęcia weselnego. Nie chodzi mi o samo przyjęcie od strony gości. Wiadomo, że łączy ono wiele zasad savoir-vivre. Moje pytanie dotyczy, jakie funkcje pełni starosta, co powinno obowiązkowo być, a co jest niedopuszczalne. Pozdrawiam, Rafał. To jest pytanie o całe szkolenie. Ja nawet był taki pomysł, ja już zapowiadałem takie szkolenie dotyczące ślubu i wesela, ale w końcu na wakacje nie udałoby się, może, może kiedyś. To jest olbrzymi, olbrzymi temat, bardzo dużo zasad etykiety dotyczy.
oświadczyn, przygotowania do ślubu, ślubu, wesela. I także tylko kilka uwag. Znaczy mówi pan o staroście. W podręcznikach Savoir Vivre to jest takie bardzo polskie, prawda? W podręcznikach Savoir Vivre, które Savoir Vivre jest ponadnarodowy, nie używa się terminu starosta, używa się znany nam skądinąd termin świadek, świadkowie. I ludzie dobierają sobie świadków, bo to najbliżsi przyjaciele, bo kogoś chcą uhonorować, a trzeba pamiętać o tym, że w czasie wesela państwo młodzi są wyłączeni. Oni są na specja- specjalny mają status, nie mają czasu na dopilnowanie różnych szczegółów, dopinanie organizacji i do tego służą właśnie świadkowie, którzy pozostają w łączności z państwem młodych i wykonują ich polecenia, dbają o to, żeby wszystko było w porządku. Druga kwestia, którą warto zaakcentować, zawsze jest tak, to w podręcznikach czy polskich, czy niemieckich, czy portugalskich, czy włoskich, prawda, że po ślubie w kościele para młoda udaje się na krótką przejażdżkę, natomiast goście przenoszą się do miejsca, gdzie będzie wesele i tam się gromadzą. I jak już się zgromadzą, no to para młoda przybywa, prawda, jest powitana chlebem i solą, no i zaczyna się wesele. I jednym z najważniejszych elementów to jest usadzenie gości według określonej precedencji. I trzeba tutaj bardzo uważać, koło państwa młodych powinni najbliżej siedzieć ich rodzice. Jeżeli ich rodzice mają, dru, dru, jeżeli matka ma drugiego męża, ojciec ma drugą żonę, to co się zdarza, no to te osoby nie siedzą blisko państwa młodych, przy państwie młodych siedzą rodzice obojga, natomiast ci ich współmałżonkowie, którzy nie są rodzicami, gdzieś dalej. No i później usadza się babcie, dziadków, ciocie, wujków, rodzeństwo. To jest bardzo trudne, skomplikowane, wymaga długiego wyjaśniania i później usadza się inne osoby i tutaj najlepiej rozwiązać ten problem w ten sposób, że Tą najbliższą rodzinę usadza się przy jednym stole, natomiast pozostałych wszystkich gości usadza się przy okrągłych stołach, bo tam jest dosyć trudno zidentyfikować hierarchię i absolutnie się tych stołów nie numeruje, tylko nadaje im się na przykład nazwy kwiatów albo robi się mapę Morza Śródziemnego i poszczególne miejscowości z nad Morza Śródziemnego, ich nazwy są nazwami stołów, prawda, żeby nikogo nie urazić. Tutaj ludzie są bardzo yy, drażliwi. Yy, Przygotowanie wesela, może jeszcze kwestia gości na wesele. Kiedyś występowałem w Polskim Radiu w programie pierwszym i opowiadałem przed mikrofonem, odpowiadając na pytania dziennikarza, że jednym z najbardziej takich czułych, wrażliwych punktów związanych z weselem to jest kwestia, kogo zapraszamy, kogo nie zapraszamy i jak zapraszamy. I od tego, jak zapraszamy, często zależy, czy nie zostaną zerwane kontakty. Mówiłem, że ludzie obrażają się na całe życie, jak nie zostali odpowiednio zaproszeni. Znowu tutaj są bardzo czuli. No i dziennikarz zaczął mnie wyśmiewać wprost, ale później włączył telefony i ludzie zaczęli dzwonić i, i zaczęli mówić, nie rozmawiam dwa lata, nie rozmawiam rok, bo źle mnie zaprosili. <coughs> Co to znaczy źle zaprosić? Jest hierarchia i te osoby najważniejsze, ciocie, wujka, brata, siostrę, zaprasza się osobiście. Młodzi zapraszają osobiście, umawiają się na wizytę, przychodzą i zapraszają. Inne osoby zaprasza się list i to może być czasami pięćdziesiąt kilometrów. Inne osoby zaprasza się pisemnie, ale no musi to być bardzo uroczysta forma i jeszcze się potwierdza telefonicznie. Takich tematów jest bardzo dużo, także ja tylko sygnalizuję, jakie tutaj są problemy. Kolejne pytanie. Czy jest jakaś książka kucharska z przepisami klasycznych potraw pasujących do savoir-vivre? I tu mnie ktoś zaskoczył, bo nie znam takiej książki. Natomiast może tutaj niedobre jest sformułowanie nieprecyzyjne, pasujących do savoir-vivre. To znaczy w historii nie wiem jak to nazwać, kucharstwa. Pojawiały się potrawy, które były jak utwory Chopina, Beethovena, Beethovena i Bacha. Chopin, Beethoven, Bach pojawiają się raz w historii, jest niewielu takich wielkich kompozytorów, ich najlepsze utwory też ich jest niewiele i podobnie jest z potrawami. No i po prostu jeżeli savoir-vivre, pierwsza zasada savoir-vivre to jest zasada szlachetności, no to na posiłki savoir-vivre dajemy najszlachetniejsze potrawy, czyli te, te właśnie klasyczne. No i gdzieś tam zapisałem chyba na swoim blogu z savoir-vivre listę podstawowych takich potraw. Niektóre się zdewaluowały, bo na przykład do takich potraw należał dewola, devolaj. Devolaj no, powstaje z jeden devolaj z piersi <coughs> z piersi kurczaka. Kiedyś to była droga rzecz, ja pamiętam, chodziłem w liceum na wagary z kolegą i jak było zimno, kryliśmy się w takiej restauracji, musieliśmy coś zamówić. To było za komuny. No i najgorzej było w poniedziałek, bo w poniedziałek komuniści ustalili jako jeden z dni bezmięsnych. Drobiu się nie liczyło jako mięso, więc był w restauracji serwowany tylko drób. I wszystko było strasznie drogie i nas jako biednych uczniów to często przerastało. Więc pierś kurczaka to był kiedyś rarytas, ale to był prawdziwy kurczak, taki co to biega, dziobie i tak dalej. No i, i klasyka, prawda? Kawałek masła wzdłuż, zawija się, panieruje, smaży. To jedna właśnie z takich klasycznych potraw. Druga to Chateaubriand i tak dalej, i tak dalej, bo dobre pytanie, ciekawe pytanie, może warto by taką książkę kucharską napisać, <coughs> bo jak zaglądam dzisiaj do internetu na, do przepisów związanych z takimi klasycznymi potrawami, to ludzie traktują te potrawy tak bardzo kreatywnie i zmieniają przepisy. Nie należy tego robić. To było trafienie w dziesiątkę tam kiedyś i, i trzeba się trzymać przepisu, tak jakby ktoś grał jakiś koncert jeden z koncertów Chopina i zmienia partyturę, bo jest kreatywny. Kolejne pytanie czy wypowiedź. Mają brzydkie kolana, bo teraz jest, to a propos tego, co mówiłem o tym, że kobiety mają często bardzo brzydkie kolana, powinny to poznać, ten fakt, że mają brzydkie kolana i je zakrywać, prawda? Bo kobieta ma wyglądać jak najładniej, więc uwypukla to, co w niej piękne, a ukrywa to, co nie jest piękne. Mają brzydkie kolana, bo teraz jest moda, by nogi były gołe, co jest okropne. Ja nie mogę na to patrzeć. Dawniej kobiety chodziły w rajstopach i wszystko wyglądało dobrze. Teraz nawet te ubrane niby elegancko mają gołe nogi i buty na bose stopy. Ja nie wyobrażam sobie chodzenia w butach bez skarpetek. U kobiet odpowiednio byłyby to pończochy, et cetera. Tu nie chodzi o upał, bo większość tak nosi nawet jak jest chłodno. Tak, tylko że tutaj jest problem, pan porusza szerszy problem. Czy kiedyś było tak, że gołe nogi to miały tylko bardzo proste kobiety, jakieś proletariuszki, prawda? Damy nigdy gołych nóg nie pokazywały publicznie. I pamiętam taki telefon, jak prowadziłem codziennie blog Savoir Vivre i Nowa Klasa Średnia, to zadzwoniła do mnie młoda kobieta i mówi, wie pan, zatrudnili mnie w locie, a to był akurat sierpień, czterdzieści stopni upału prawie. Zadzwoniła kobieta i mówi, oni się domagają, żebym chodziła w rajstopach i z butami zakrywającymi palce i pięty. No skandal, przyzna pan, że skandal. Powiedziałem, nie, nie skandal, niestety. Ale takie są wymogi i musi się pani im podporządkować. I teraz oczywiście rajstopy, pończochy, one maskują. Brzydkich kolan do końca nie zamaskują, chociaż może trochę. Natomiast maskują różne skazy, jakieś coś, co powoduje, że ta skóra na nogach nie jest, nie wygląda tak jak, jak powinna. No i kulturowo, bo tutaj ten kod kulturowy, jak mówiłem, w Savoir Vivre jest ważny, znaczy tak jak to ludzie odbierają kulturowo, gołe nogi dalej są spostrzegane, oczywiście w pewnych środowiskach, jako takie, taki znak prostactwa, prawda? I no i tyle na to pytanie. Czy można, następne, czy można, a jeśli można, to w jaki sposób <coughs> Zaproponować komuś przejście na ty. Przykładowe sytuacje. W lokalnym sklepie, gdzie często robimy zakupy, młodsza w tym samym wieku. Trudno powiedzieć, ekspedientka, z którą zawsze parę słów się zamieni. Rozmowa, gdzie dwie młode osoby mówią sobie na pan, wygląda nienaturalnie. No tu bym się nie zgodził. Ten pan, pani, charakterystyczne zresztą tylko dla Polski, to jest to, że, że po, polska kultura jest szlachecka i to przeszło na inne stany. Ten pan, pani, no to jest oznaka szacunku i oznaka dystansu, prawda? Nie spoufalamy się z kimś, jak go nie znamy. I teraz oczywiście można zaproponować przejście na ty, tylko trzeba pamiętać o tym, o dwóch rzeczach. Po pierwsze, przejście na ty proponuje osoba ważniejsza, osoba starsza. W wypadku, jeżeli jest różnica płci kobieta i mężczyzna, no to kobieta proponuje. No chyba że kobieta ma dwadzieścia lat, a mężczyzna sześćdziesiąt. I no, następuje to w pewnym momencie, kiedy, znaczy stopnio, kiedy już jest jakieś zbliżenie, więc przejście na ty ze sprzedawczynią to nie, chyba nie bardzo, bo przecież panie się mało znają. Zasada ogólna <coughs> jest taka, że po pewnym czasie znajomości przechodzimy z proszę pana, proszę pani na e, panie Stanisławie, pani Ewo, prawda? Czyli jak mówimy do kogoś pani Ewo, to znaczy jesteśmy w pół drogi e, do przejścia na ty i dopiero potem, po jakimś czasie przechodzimy na ty, czyli Stanisławie czy Ewo. Tyle na dzisiaj i tak długo, bo działam w wiejskich warunkach i tu są kłopoty z dobrym internetem. Dziękuję bardzo.